O! O! Jo, pitole jest blueprint! Witam wszystkich bardzo serdecznie po tym odcinku z Planet Crafter! Jesteśmy na naszej wieży, którą zbudowałem. Ona nie jest jeszcze dokończona. W tym odcinku właśnie dokończymy sobie tą wieżę. Zrobimy sobie ją jeszcze wyższą, żeby ona przewyższała tą oto górę. Nie wiem, czy to będzie możliwe, może jeszcze to jest koniec mapy w sumie. I blokiem nam po prostu <laughs> siada na górze, ale chcę to, chcę to zobaczyć. Na pewno sobie powiększymy tą bazę, żeby poleciała za to. Jak poleci sobie za to i będzie mógł dalej lecieć, to ja zatrzymam się po prostu i zrobię wtedy na górze bazę taką fajną. E ewentualnie potem będziemy sprawdzać sobie później, później jaki jest szczyt mapy, nie? I postaram się dojść na szczyt mapy. Nie wiem, czy się uda. Szczyt może być naprawdę okropnie wysoki. Ale na ten moment mamy dwieście pięćdziesiąt siedem M T I. Idzie to szybko, szybko, szybko. A teraz w tym odcinku będzie szło jeszcze szybciej, ponieważ zbudujemy w tym odcinku rakiety sobie je po, i, i sobie postrzelamy nimi. Ale zanim zajmiemy się tym i będziemy to robić, to pozwiedzamy sobie jeszcze i pójdziemy do miejsc, w których jeszcze byliśmy poniekąd albo nie byliśmy w ogóle. Zbierzemy z nich wszystkie itemy, które są potrzebne, czyli na przykład iridium, którego mam bardzo mało, bo na ten moment jedyne, co możemy zrobić, to wystrzelić rakiety, które przywiozą nam iridium, zebrać te iridium ile się tylko da i po prostu farmić je i potem dopiero inne rakiety wystrzeliwać, żeby po prostu nie zrobić sytuacji, w której nie będziemy mieć iridium na całym naszym świecie i nie będziemy mogli więcej iridium zdobyć. Ani z rakiet, ani gdzieś ze świata. Wtedy jesteśmy udupieni, bo nie możemy nic zrobić w grze, bo bez iridium, no, jeden z głównych składników do jakichś takich fajnych rzeczy, nie? Więc nic nie będziemy mogli zrobić. Znaczy, to też się mogę zrobić, bo chyba mogę, chyba mogę rozebrać hitery, które są tutaj i one chyba iridium dają, z tego co pamiętam, więc jak była bardzo tragedia duża, to byłbym w stanie właśnie rozebrać je sobie, byłoby wtedy chyba jeszcze git, no ale no, no nie, nie jest naprawdę takiej sytuacji, żebym musiał rozbierać sobie rzeczy z bazie, żeby coś zrobić, nie? To byłoby trochę słabe chyba, nie? Tego tego nie będziemy robić. Dobra, to pierwsza rzecz, jaką pójdziemy sobie, to pójdziemy sobie tam do tego wodospadu, o tam, o tam i sobie sprawdzimy, co jest pod tym wodospadem dokładnie, sobie całego go obejrzymy. Ja może oddam ten, ten cały materiał, co mam, ale obejrzymy sobie całego po prostu pod, pod wodospadem, zobaczymy sobie, tam jest, jest jaskinia jedna, więc sobie zbierzemy wszystko z tej jaskini i zobaczymy, czy może tam iridium jakiegoś nie będzie, albo jakieś skrzynek, które dadzą mi chipy, cokolwiek, nie? Zobaczymy. Nasza biedna jaskinia, <laughs> którą wyczyściłem całą z iridium i totalnie nic. Co? Nie przegapiłem ten jeden! What? A to nie było ustawione, to nie było ustawione. To się stało randomowo, losowo, ja tego nie ustawiłem. Nie miałem pojęcia, że to się wydarzy. Chciałem po prostu powiedzieć o tej jaskini, jak ona goło wygląda, że nic się na czerwono się świeci i pyk i to iridium se stoi. Co? Co jest? Zgaduję, że jeżeli takie, takie coś przegapiłem, to jakieś dwa trzy iridium gdzieś tam w tej jaskini jeszcze se siedzi w jakimś miejscu, zakładam. Gdzieś ukryte jakoś, nie? sto procent. To jest nasz biom sulfurowy, w którym możemy sulfur wydobyć, ale jak ja będę miał jeszcze jakiś punkt, to jak będę wracał, to, to na pewno zbiorę trochę sulfura. Ale teraz to nie ma co. I tak tu jest dość sporo zebrane, <laughs> wydaje mi się, bo póki co nie zauważyłem żadnego chyba jeszcze sulfura. Jesteśmy przed naszym wodospadem z piasku. I sobie obejrzymy może, zacznijmy od tej części, sobie od tej części będziemy chodzić. Mam ze sobą pigułę na powietrze, dlatego po prostu sobie łyknę powietrze. Dlatego nie będę wchodził do bazy, bo mi się nie chce do niej iść, dlatego łyknę sobie po prostu pigułę Jak będę potrzebował. W sumie jak tu jesteśmy i sobie tak chodzimy, co nie? Bo tutaj jest bardzo dużo aloju, nie? Po tym. Ja będę zbierał chyba całe aloe, jakie zauważę. No chyba tak będę robił, bo aloe mam nawet sporo jeszcze, ale jak już tu jestem, to trochę żal go nie zebrać, jak mam cały pusty ekwipunek, co nie? Dlatego będę sobie go zbierał po drodze, nie będę tędy szedł. I sprawdzamy, czy to czasami jakiś skrzyneczek nie będzie. Oby to była jakaś skrzynka niebieska, cokolwiek, do tych blueprintów. To by było bardzo przydatne, bo nie odblokujemy jetpacka, jeżeli nie, nie zbierzemy wszystkich skrzynek niebieskich, więc o tym możemy pomarzyć. Niestety. Tak mi się wydaje przynajmniej, że tak jest. Kurde, to się jakieś czerwono robi, dobra, więcej super aloju. Dawaj, dawaj, <laughs> jeszcze. Ale tu jest super aloju dużo, dobra, łykam sobie to powietrze, nie będzie. A, nie łyknąłem sobie, dobra, to łyknę za chwilę. Mamy jaskinię, to jest jaskinia właśnie. Kurde, to się świeci na niebiesko coś ładnie. Dobra, masz łyknąć, pyk. No się coś świeci, świeciło na niebiesko ładnie. To jest ta jaskinia z osmium, która właśnie jest pod tym wodospadem piaskowym. Wejdźmy sobie do tej jaskini, my już do niej schodziliśmy kiedyś. Patrzcie w ogóle, jak to ładnie wygląda stąd, wow. My już do niej schodziliśmy, wiadomo, tu tak patrzyłem na przykład coś tu jest, ale to chyba nic nie było, to po prostu było osmium i tyle. To nic nie ma. Ja, ja chyba nawet zebrałem większość osmium stąd, no bo tu, tu, tu jakby nic, nic nie było. No myślę, że zebrałem stąd większość osmium, no. Tu nic nie ma. Yy, tu żadnej skrzynki nie ma, dobra, to lecimy dalej, zbierałem więcej tego super aloju. Irona nie zbieram, po co, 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 po, powaliło mnie, że Iron ma zbierać, może na górze sobie, na, na tu jaskinię, może tak na tych skałach coś, jakaś skrzynka na tych skałach. Nie no, wątpię, że twórcy by coś takiego zrobili, no nie zrobili tego, ale kurde, ładnie się, ładnie się ten kolor zmienia. Tylko nie wiem, czemu on się zmienia, tak nie powinno szczerze być, ale, ale ładnie się ten kolor zmienia, tak czy siak, ład, ładny jest bardzo. Dobra, zobaczmy, co jest tutaj. No oczywiście super aloe jest tutaj, to na pewno się przyda. To, był, to była niebieska skrzynka jedna, ale ja już ją zebrałem, więc jej niestety nie ma. Ale fajnie było, jak była jeszcze jedna, no. O, oszczędzacie tak, tak, tak robicie, że oszczędzacie tak mocno? No musi być to jakaś skrzynka jeszcze jedna, co? Jakaś jedna tylko. Kurde, ale tego super aloe będziemy mieli. Jo, pitole, ja mam w ekwipunku super aloe, dobra, dobra, przyda się. Bo nie wiem, czy mi się w skrzynce zmieści. Dobra, ale to jest pod koniec, dobra, to będę pamiętał, że tutaj dosłownie po lewo pod koniec jeszcze jest troszkę aloe do zebrania, w sumie tylko jeden. E, Okej, tylko jeden. A my możemy już na spokojnie sobie wracać. Ale to nasza baza epicko wygląda z dołu, ale jest ogromna, kurde. To będzie jeszcze wyższe, nie? To jeszcze nie koniec. Dobra, super alloy. Ile ty tam masz aloju? Tu jesteś. Czy mi się zmieści ten alloy? Please zmieść się, bo nie chcę robić ku... Zmieścił się na styk! Na styk się zmieścił! Ale dobrze! Ej, dzięki super, ale zmieściłeś na styk, bo naprawdę nie chciałem się robić skrzynki innej i upychać jej. Up upchałem się tutaj? No właśnie, tak średnio bym upchał. Kurde, dzięki, dzięki, że się zmieściłeś, nie? Dzięki, nie, nie muszę upychać, a tak to muszę coś kminić. No, osmium i sulfur jest tutaj, to do, dobrze, dobrze, są w jednym miejscu. Osmium mam, na, na, mam naprawdę dużo. Fajnie, przyda się. Zjedzmy sobie coś, może, pyk i napi napijemy się może rzeki. Weźmy sobie może żarcia trochę. Jedzmy te żarcie, które nie są niczego potrzebne, bo czemu by nie. Dobra, teraz Idziemy sobie do tego następnego miejsca, do którego chciałem pójść, ale najpierw fajnie było znaleźć jakieś jeziorko małe. No bo tam, w sumie tam będzie jeziorko, dobra, to git. Idziemy do tego oto statku. Ewentualnie chodzi o ten statek, właśnie, bo ja przez całą grę tak naprawdę omijałem ten statek dość mocno. A nadal tak mi się trzyma napić, dobra, to jest woda. Ja ten statek tak omijałem, ja go tak na szybko sprawdziłem. Ja pójdę i obejrzę sobie ten statek jeszcze raz, nie? Bo tak właśnie przez kilka odcinków miałem takie myśli raz na jakiś czas, tak chwilę, że no w sumie ten statek tak na szybko obleciałem, nie? Może coś tam przegapiłem, nie? I tak za... What? Skrzynka. Kurde, chyba otwierałem już ją. No nie. No nie. No nie, już myślałem, że coś to będzie. Nie. Dobra, idziemy tutaj. Idziemy tutaj. Najpierw do tego statku, zobaczmy, co w nim jest. Czy ja coś przegapiłem? Może coś rozwalić mogę, cokolwiek. Nie wiem, czy to, czy magnezjum, ale okej. Dobra, sprawdźmy, co jest w tym statku. Czy ja coś mogłem przegapić? E, o, okej, okay, czyli przegapiłem na... Kurde. Otwierałem to niestety. No dobra, ale i tak by chyba tam nic innego nie mogło być. Tu są jakieś fajne drzwi, fajnie, szkoda, że nie mogę tam wejść. No to mogę, możemy pójść dalej, co nie? Czy będzie coś dalej? Na, pe na pewno coś tu więcej przegapiłem, sto procent musiałem coś więcej tu przegapić. Jak już te skrzynki tu leżały, tak to... O! Czy to chodziło o to? O! O! Jo pitole jest blueprint! Jo pitole jest blueprint! Jest w końcu! Ile irona jeszcze się przyd... Jeszcze... Jeszcze iridium trochę... Dobra! Jo pitole, dobra, daj mi ten iron, iron mi się przyda. Re, re, resztę zbiorę później. No bo... Dobra, w sumie... Fabryk ważniejszy, fabryk ważniejszy. Resztę to poczekaj. Ja tu byłem wcześniej, czy nie byłem? Czy ja tu byłem, czy nie byłem? Czy, czy, czy osobie, osobie, która pisała ten komentarz, właśnie chodziło o to? W sumie chwilę, ja sprawdzę, kto odpisał ten komentarz. Chwila. Pcheła Pitu. Pcheła Pitu, dziękuję ci, że napisałeś mi o tym. Nie jestem pewien, czy chodziło ci o ten statek, czy o ten, ale jeżeli chodziło ci o ten, bo to w sumie wygląda jak bunkier taki trochę, bo były te trzy, trzy skrzynki, o których ja mówiłeś, yy, to dziękuję ci bardzo za komentarz, dziękuję, dziękuję. Jesteś super, dzięki. Dzięki tobie właśnie to znalazłem i prawdopodobnie, prawdopodobnie dzięki tobie wszedłem tam, bo tak to bym omijał ten statek przez całą serię, bo nie wiem, bo bym zapominał, albo bym się nie chciał, bo bym coś innego robił. <laughs> Tak to sprawdziłem. Jeszcze sprawdzę oczywiście ten statek jeszcze raz, to tamten duży. Pójdę do niego, może na tym odcinku jeszcze, ale najpierw zobaczmy, co nam da ten blueprint. Ja, wiadomo, najbardziej chciałem jetpack, ale tak naprawdę, jeżeli to nie ma być jetpack, to chciałbym bardzo Rocket G P S. I, i to w sumie tyle. Nic mi więcej w grze nie interesuje jak to. Dobra, zanim sobie skryptuję. Kurde, no nie, no nie. No. Co powinien, powinien, powinien najpierw, powinien najpierw, najpierw to odczytać, nie? Zamiast, zamiast tak robić, chamem jestem, co nie? Że, że trzymam was w napięciu. <laughs> <laughs> Ale chciałem sobie najpierw temu dołożyć, bo nie, nie lubię, jak jest ekwipunek zasyfiony. Dobra, dołożę najpierw itemy. Dobra, możemy go, możemy go odczytać. Możemy już odczytać ten oto blueprint microchip. Naprawdę nie mam pojęcia, co to może być, bo no jak wiecie, odblokowałem wszystkie takie podstawowe, takie, takie, takie powiedzmy takie gówniane blueprinty. Powiedzmy gówniane, no bo one się wiadomo przydają do potem innych, innych rzeczy, na przykład ten kompas się przydaje do innych rzeczy. Ale no odblokowaliśmy takie gówniane blueprinty, więc no teraz chyba nie powinno być nic gównianego, tylko jak już coś fajnego, co nie? No takie mam wrażenie, że może być coś fajnego, proszę, niech nie będzie znowu jakaś kupa, która nie jest potrzebna do niczego, tylko to jakiś malutki dodatek jest. Niech to będzie coś z tych takich dobrych tierów, czyli właśnie rakieta albo jetpack. Dobra, uwaga, uwaga, trzy, cztery, decode a blueprint microchip, pick! Jest! New blueprint received. G P S Satellite Tier jeden. W sumie domyśliłem się, że tak będzie, bo jetpack jest jako ostatni, co nie? Więc myślałem, że jeżeli już coś dobrego lotnie, to właśnie rakieta, ale to jest bardzo dobry znak, bo jeżeli znajdziemy jeszcze tylko jednego, jednego chipa, to mamy jetpacka. Tylko jeden chip nam przemysł. Dobra, mamy rakietę G P S i tym oto... Jak to się mówi? Tym oto... No, niech będzie tym oto chipem! Niech będzie tym oto chipem, microchipem. Mamy cztery rakiety. I sobie je potworzymy. O, to się twoje, to tworzy też łatwiej. A dobra, to bez różnicy. To, to bez różnicy w sumie jest. No, no, no to jest bez różnicy. I, ta, i tak Rocket Engine to jest najgorsza rzecz z tych wszystkich do ogarnięcia. Reszta to jest easy. Porobimy to, pobawimy się, ale zanim to zrobimy, jako że zwiedzanie nam aż tyle dało, to pójdziemy zwiedzać jeszcze więcej. I ja chcę zobaczyć, czy nie uda mi się czasami znaleźć jeszcze jednego chipa, jeszcze jednego, tylko jednego. Jeden i będę miał, jeden i będę miał, tylko jeszcze jeden. Jeden. Dobra, ogółem to nie możemy więcej magnezjum i silikonu zbierać, dlatego elo. Chociaż ty gnoju tak konkretnie mi zaśmiecisz, to ja zrobię tak, że wyczyszczę te, że wyczyszczę te ekstraktory, yy, walę tam oczywiście temu tamo. I zbiorę tylko to, co jest potrzebne, nie? Kurde, systemów. A tych itemów to czasem będzie jeszcze więcej pewnie. Dobra, to to nasz cały śmietnik z tych ekstraktorów. Ja oczywiście wkładałem wszystko do, skrzynek, do, do naszych skrzynek i cały czas robiłem takie okrążenia. Dobudowałem tutaj <laughs> drabinę jeszcze, no, żeby łatwiej się wchodziło do tych skrzynek tutaj. I to jest nasz cały śmietnik i on się będzie powiększał. E, prawdopodobnie nie jest to zbyt ekologiczne, <laughs> ale co nas to obchodzi? Nasza planeta, możemy robić to, co chcemy na niej, nie? No szkoda, że nie ma jakichś temu, który sprawia, że można spalić rzeczy, nie? To byłoby fajne. Ale jak widzicie, nasza skrzynka z aluminium druga już jest prawie cała pełna, więc mamy praktycznie całe dwie skrzynki aluminium pełne. A nie mogę się doczekać, aż będą trzy pełne. Wtedy nie będę musiał już aluminium w ogóle zbierać. No, Irona będę zawsze zbierał. Irona będę zawsze zbierał. Nawet jak się, ja, nawet jak mi się chyba trzy skrzynki zapełnią, to ja zbuduję następne trzy i Irona będę zawsze zbierał. To jest po prostu najbardziej podstawowy Surowiec w tej grze. On jest cały czas potrzebny do wszystkiego, dlatego nigdy Irona nie wyrzucacie, zawsze go po prostu miejcie ze sobą. A w ogóle pić mi się też chce. Pójdę jeszcze tutaj i zbiorę wszystko z tego środka i to też włożę do naszej bazy. A właśnie, powinienem też powiedzieć to na samym odcinku, na samym starcie odcinka, ale nie powiedziałem, bo piszecie mi cały czas rzeczy o tym, że mm, tam da się gdzieś zbugować i pójść do tajnego pokoju i coś w nim jest. Wiem o tym, czytam te komentarze, tylko jeszcze nie do końca <laughs> odkryłem sposób, jak to zrobić. Pobawię się tym, będę się tym pobawię i jak uda mi się odkryć sposób na to, to mm, wtedy pójdziemy tam i oczywiście wejdziemy sobie przez tą ścianę i zobaczymy, co tam jest w tym ukrytym pokoju, co nie? A najpierw muszę ogarnąć, jak to, jak to zrobić. Ale to na przykład umiem już robić, czyli niszczyć sobie drabinę cały czas, no. To już potrafię. A, i jeżeli mowa o rzeczach, o których powinienem powiedzieć na, na początku odcinka, to znowu zapomniałem, znowu zapomniałem. I chciałem podziękować Bartylionowi za cztery karty na Steamie. Dziękuję ci, Bartylion, za podarowanie mi cztery kart na Steamie. Jeżeli ktoś ma ochotę podarować mi jakiś prezent, bo nie wiem, mam masę itemów na Steamie i nie potrzebuję ich do niczego, chce mi dać, żebym mógł sobie, nie wiem, selnąć je na przykład i kupić jakąś grę, którą będę nagrywał, to link macie w opisie, możecie podarować mi cokolwiek, co tam chcecie. Ale dawajcie tylko wtedy, kiedy naprawdę czujecie, że nie chcecie tego w ogóle, nie? Nie róbcie czegoś takiego, że dacie, będziecie żałować. Nie róbcie czegoś takiego, proszę. Robi się naprawdę bardzo ciemno, także prawie nic nie widać, ale ja chciałem tu jeszcze pozwiedzać sobie ogółem te wraki, co to są, co nie? Bo prawdopodobnie nic tu nie będzie, nie? Prawdopodobnie. Ale tak czy siak chciałbym sprawdzić, czy na, na pewno nie ma tu może jednej skrzyneczki, nie? Takiej jednej gdzieś właśnie, bo w takim miejscu stojącej sobie skrzyneczki randomowej, bo jakby okazało się, że jednak jest, to byłaby wtopa, jakbym jej nie zebrał, co nie? Na przykład tutaj jakaś gdzieś leżąca skrzynka, i nawet taka malutka, co nie? Gdzieś tu sobie może stać. Jest, jestem, jestem ciekaw, czy w ogóle tam tu jaskinię, która tam była, wyczyściłem. Eee, sie... Siema! No tylko, że kurde, te skrzynki nie dają blueprintów chyba. One są chyba tak stworzone, że one po prostu blueprintów nie mogą dać. One po prostu dają te itemy i tyle. Kurde. To nie wiem, czy... Nie wiem, czy jest sens latać po mapie i szukać skrzynek. Nie wiem, czy to... Czy to daje coś, bo... Wydaje, wydaje mi się, że to nic nie zmieni. Wydaje mi się, że muszę szukać blueprintów w takich specjalnych, specjalnych miejscach i tylko, tylko w takich miejscach blueprinty będą. Nie mogę sobie tak po prostu randomowej skrzynki znaleźć i o, blueprint. Wydaje mi się, że chyba tak to nie działa. No bo szukałem masy skrzynek takich właśnie randomowych i takich, takich randomowych skrzynek, skrzynkach nigdy blueprintu żadnego nie było, nie? Więc wydaje mi się, że nie tak to działa do końca. Ale zobaczmy, może tu coś jeszcze by było, nie? Jakaś ukryta gdzieś skrzynka, no bo tutaj w ogóle koło tych wraków nie chodziłem. Widziałem ja po prostu z daleka i nic więcej. I jest szansa, że coś tu może w nich być? Czemu? Cze... <laughs> Czemu tu jest, czemu to jest tekstura? A czemu, czemu ja stoję na powietrzu? Dobra, nie, nie, mam, nie mam pojęcia. Ta gra jest w wczesnej fazie. Ta, no, ta gra, ta gra nawet, ta gra nawet w wczesnej fazie nie jest. Ona w żadnej fazie nie jest. To jest faza, faza, faza zero. E, tak, dlatego Wybaczmy, chociaż, no wiadomo, ciężkie to zauważenie jest, ale zakładam, że po prostu, no po prostu w, w, w tej fazie jeszcze tego nie ogarnęli, dopiero potem sobie ogarną, jak będzie early access, to te wszystkie takie błędy pomniejsze są naprawione. Ewentualnie zostawię dla beki specjalnie, żeby ludzie właśnie myśleli, że co tu się dzieje, czemu ta gra taka jest, co jest nie tak. Tak, dobra. Szukamy malutkiej skrzyneczki. Może ona gdzieś tu jest. Wiem, wiem, że powietrze u mnie za bardzo nie... Kurde, nic tu nie ma. Już myślałem, że przegapiłem ją czy coś. Ajajaj, ale boli pupa. Oj, boli pupa, dobra. Dobra, czy coś tu więcej jest? Jest drabina na górę. Nie, ja najpierw pójdę po powietrze, bo tak zaspadnę i będzie lipa. Chociaż jakbym padł, to bym się zespił tutaj, bo byłem w tym pomieszczeniu tutaj. Więc zespiłbym się chyba w tym pomieszczeniu. Możecie mi od teraz, jak już znalazłem o te trzy, trzy, trzy skrzynki tam, możecie napisać mi, gdzie jeszcze coś jest. Wiem o tym, że jeszcze coś jest gdzieś w tych oto tu ruinach, bo tak mi ktoś pisał właśnie, że tam są jeszcze jakieś rzeczy prawdopodobnie. Pójdziemy tam i też w tym odcinku sprawdzę, czy coś tam ciekawego będzie. No jeżeli tylko jeden blueprint mi jest potrzebny, to prawdopodobnie nic nie przegapiłem oprócz jednego blueprinta gdzieś, no ale to ciekawe, gdzie on jest, nie? No bo najpierw zejdźmy sobie w dół. Jeżeli się da, okej, chyba się dało. Okej. Jest skrzynka, ale w niej jest ten speed mining gówniany. Dobra, to to mnie, to mnie nie jara. Aha, to, to tu leżą, tu leżą, tu leżą itemy. O kurde, nie zauważyłem tego chyba. Chyba tego wcześniej nie zauważyłem, ale śmiesznie, że tu itemy leżą, lol. Może taka skrzyneczka, coś gdzieś, skrzyneczka. Dawać blueprinta, microchipa, teraz tak dokładnie sprawdzam. O kurde, ile to jest nasion, co jest? Ja naprawdę tego nie zauważyłem, czyli więcej nasion. Ej, ja tego nie zauważyłem wcześniej, wow, ale dużo. Wow! Rocket Engine z Afriko, to ja tego nie zebrałem? Co ja powalony jestem na głowę? Patrzcie, to jest itemsów! Ja tego nie zebrałem wszystkiego chyba, albo jestem jakiś głupi, albo zapomniałem o tym i to było, tylko nie miałem miejsca, to nie zbierałem. Patrzcie, patrzcie tam itemów już, kurde. Steam mi się odpalił, ojej, ojej, sama mi postać chodzi, co jest, dobra. Yy, nie ma w tym miejscu skrzyneczek, nie? Ale obłowiliśmy się konkretnie, nie powiem. Więcej itemów. Okej, może to jednak będzie skrzynka. Kurde, jest pusta. Ja tylko skrzynki zebrałem i sobie poszedłem, no dobra. To jest do zebrania itemów, dobra. To ja wiem, że to muszę wrócić któregoś razu, ale no przejdźmy sobie, przejdźmy sobie jeszcze tutaj. Sprawdźmy, czy coś będzie. Zakładam, że tu item, item będzie sporo leżeć jeszcze, który po prostu nie zbierałem. Ale sprawdźmy, będziemy wiedzieć, czy, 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 czy coś leży, czy nie. Dobra, tutaj, tutaj nie ma nic, to sprawdzałem. Tutaj też prawdopodobnie nie ma nic, bo też pewnie sprawdzałem. Na półka coś leży? Nie leży, dobra. Tutaj na górę, może na górze coś będzie. Jest skrzyneczka, coś w niej... Zaraz, to...
I ja to przegapiłem niby! Ja to niby... Ja to niby przegapiłem! Ej, o co chodzi? To nie było tych itemów wcześniej chyba, co jest? Ej, no nie było tych itemów wcześniej tu chyba, czy co, o co chodzi? What? Nie no, jak łeb mnie zaczyna boleć, coś tu się dzieje, nie ta... No nie, ja nie mogłem tego przegapić. Nie, ja tego nie przegapiłem. Przecież, ja, ja, obejrzę filmik chyba zaraz, bo się zaraz zdenerwuję, naprawdę. Ja, te, ja tego nie przegapiłem, przecież ani razy to byłem i wszystko sprawdziłem. Nie, to chyba update to po prostu zrobił chyba, nie? Chyba update zrobił i resetnął miejsca, w których ja już byłem po prostu. W jakiś sposób. On coś chyba zmienił. Dobra, wracam do bazy, wrócę tu za chwilę i zbiorę resztę tych itemów. Ja pitole, skąd te itemy się to wzięły? Czy ja naprawdę ich nie zauważyłem? Weź ktoś, kto oglądał po prostu, proszę, napiszcie mi, czy... Ale nie, pisali, wszyscy pisali pewnie: ej, ale ty przegapiłeś tą rzeczy, patrz, to leży! Ale ja ginę, kurde, co się dzieje? <laughs> Ale no pisaliście mi, że o, to, tam to leży, coś ty kupi, jakiś polony, idź po tej temy, czy coś napisalibyście i, i nikt nic takiego nie pisał chyba, nie, nie pamiętam, że coś takiego było. Albo ja to po prostu wszystko, nie no nie, no nie widziałem tego. No a że, przecież ja bym te żelicy nałożył, nałożył po prostu. A i czemu ich nie wziąłem? Powinienem ich... Powinienem je wziąć i szybciej do... Dobra, ale jestem debil... Nie, coś nie tak ze mną jest, coś ze mną nie tak jest. Dobra, a mniejsza. Zapomnijcie o tym, zostawcie łapkę w dół i tyle starczy. <laughs> Nie, nie róbcie tego, proszę. Nie zostawiajcie łapki w dół. Zostawcie łapkę w górę. Za starania moje i za głupotę, bo za głupotę się łapki w dół daje, w górę daje, tak, nie, nie w dół. Tak. <laughs> Jest śmiesznie dzięki temu, tak? Myślcie pozytywnie. <laughs> Nie chodziło mi o to agility boots oczywiście, że nie wziąłem ich, bo teraz bym szybciej poszedł. No ale dobra, no. Wiemy, że to coś się dziwnego dzieje, nie? Jak tam się resetują rzeczy, to równie dobrze reset, resetnąć rzeczy się mogą w innych miejscach. Ja będę musiał sprawdzić te ruiny tam, będę musiał to sprawdzić. Dobra, wchodzimy na statek. Ej, ten statek jest O P, w nim naprawdę jest strasznie dużo itemsów, nie? Sprawdzę czy ten dół, czy ja na pewno z dołu wszystko zebrałem, bo nie, nie pamiętam już. A! Tu było coś do zebrania, okej, czy coś więcej może? Prawdopodobnie tutaj już nie, ale tutaj może. Tutaj też nie, tutaj wszystko zebrane. Dobra, gites. Czyli tak naprawdę to, co do zebrania jest to tylko na tym wyższym piętrze. Czyli tutaj. Pierwsze, Agility Bootsy tier trzecie, pyk. Dobra, Telirma Seedsy, dawaj to wszystko. Pyk, nasze. Coś jeszcze? Czy coś tu jeszcze jest? Yy, dobra, to Agility Bootsy się już nakładam od razu ze startu, pyk i biegamy teraz. Kurde, czuć tego speeda, czuć, zaraz się, zaraz się go zobaczę, jak będzie więcej widać trochę. Dobra, czy coś tu więcej jest? Skąd nie mogę tych krzeseł rozbierać? To trochę dziwne, będę muszę krzesło rozbierać sobie na spokojnie. Prawdopodobnie... A, prawdopodobnie istnieje, pyk, coś było. Coś jeszcze może tutaj gdzieś na dole leży? Ukryte jakoś? No nie, no tlen mi pada, no to są jakieś jajca po prostu. Dobra, ale będziemy mieli przynajmniej szybkiego T P K do bazy, nie? Dobra, no nic więcej nie ma, raczej wszystko zebrane już. Nic tu prawdopodobnie nie zostawiłem. Tu nie ma jakiegoś innego przejścia. No tyle, dobra, mamy szybkiego T P K chyba do bazy. Tak, to będzie T P K do bazy raczej. Teraz możemy zwiedzić inną rzecz, czyli te kaniony tam. Tak, T P K do bazy. <laughs> Ej, ej, super to było, T P K do bazy, fajne, fajne. Dobra, mamy ten tier trzeci, mamy. Chodźmy teraz chwilę.
No czuć, że szybciej biegam, no czuć, czuć i to nie, nie, nie jest takie w sumie jakieś super małe, tylko czuć, czuć różnicę, serio. Mogę nawet wam pokazać, patrzcie. Yy, yy, na przykład, nie wiem, o, o, o stąd dotąd, nie? To jest na przykład raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra, jest, jest powiedzmy pięć, nie? Tam trochę ponad. Teraz, teraz te buty i teraz, uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no teraz z jakieś, nie wiem, pół sekundy szybciej, nie? Albo trochę więcej, więc spoko. W końcu piętnaście procent, nie? Dobra, idziemy teraz tam do tego kanionu. Przejdę się po tym kanionie, zobaczę, czy coś tam znajdę może. Jeżeli coś uda mi się znaleźć, to wam pokażę. Jeżeli nie, to, to widzimy się jakby na tym wraku statku, bo może się resetną, może tam się coś resetło i może nowe skrzynki zostały dodane przez update. I może tam jest właśnie nasz ostatni chip, bo potrzebujemy tylko jednego chipa, jednego tylko i mamy jetpacka, nie? O, znalazłem skrzynkę, której jeszcze nigdy nie widziałem, ale no właśnie... Wątpię, że coś nie będzie. Taka skrzynka chipów nie ma, no. Dobra, no to nie wiem, czy trzeba się schodzić właśnie po tych ruinach całych, ale o dziwo, coś udało mi się znaleźć, nie? I to chyba w sumie ostatnia skrzynka, jaka to była niebieska. Dobra, no to szukamy teraz w tym zrujnowanym stateczku, czy czegoś czasami by tu nie było. Mam ogromną nadzieję, że jednak coś tu będzie. Że jednak ten update resetnął sobie ten statek, to się, no niekoniecznie cały, ale po prostu, że dodał tam jakąś skrzynkę, cokolwiek, malutko, nie wiem, cokolwiek, no żeby ten jedna malutka skrzynka z chipem była. Nic więcej nie chcę i mam już jetpacka wtedy. Dobra, wchodzimy do tego statku. Czy coś w nim jest? I <sighs> dostrzegłem małą rzecz. Nie wiem, czy wy widzicie, ale to jest skrzynka. Czy ja ją... Czy ja ją rozbrajałem? Wydaje mi się, że ją rozbrajałem. Okej, roz... Czy ja jej nie rozbrajałem? Naprawdę ją zostawiłem tutaj. Co? Już myślałem, że tu będzie coś, no nie, co jest? O! O, tu... O, lag, lag był jakiś dziwny. Tu jest, to jest wejście na dach? Czy mi się wydaje? Ej, no, nie strzelajcie tyle gnoi jedne. Czemu nie, czemu nie mogę... Czemu nie mogę tu wejść? To się rozwala, tak? No. Rozwaliłem to. Nie, dobra, tam chyba nic nie ma na górze, nie? No tak, ta, ta, ta szyba jest, blokuje mnie. Dobra. A ja już myślałem, że coś tu będzie. Może tutaj coś jest, skoro to było do rozwalenia. Czemu komety lecą? Na, na co wy lecicie? Do czego? Ale kurde, to trochę słabo, że to była to, to coś i nie było w tym chipu, nie? To mega, mega słabo. I ja zaraz padnę z powietrza. Kurde. No słabiutko bardzo, nie? Ajajaj. Chyba żebym na szybko zbudował bazę, ale nie wiem, czy, nie wiem, czy dam radę. Titanium nie mam jednego. Tu jest titanium jakieś. Dam radę? Nie, nie dam rady, kurde. Nie, nie dam rady, no. Prawie bazę zbudowałem. Prawie. No, pełna skrzynka Irona i druga prawie pełna skrzynka Irona. Fajnie. Dobra, idę tam jeszcze raz. Ostatni raz tam pójdziemy i sprawdzimy, czy coś tam może w okolicy tego statku jest. No wiadomo, że w statku nic nie ma, ale może w okolicy statku coś będzie. Nasz smutny kwadracik. <laughs> Niech se to stoi. Przyda się w przyszłości do czegoś. Dobra. E...
Eee, okej, z... <laughs> Ta baza se znikła, ale no okej, już się pojawiła, więc chyba dobrze wszystko. Ale coś mi się wyglądało, że ona tak znikła. Dobra, czy coś jest tutaj za bazą? Sprawdźmy, czy coś tutaj jest. Ja chyba to już raz wychodziłem poza tą bazę i patrzyłem i chyba tu nic nie było. I tak, to raczej nic nie będzie, bo to jest po prostu jaskinia, co nie? Ta, to jest jaskinia, którą my prawdopodobnie obadaliśmy całą. Ale skoro powiedzmy, że się rzeczy resetowały, co nie? To ja tu przyjdę, przy okazji zbiorę stąd cały osmium i cały sulfur. Jak już idę tą jaskinią, to czemu by nie? Oczyścimy sobie cało z itemsów, raczej dużo ich tu nie będzie. Ten osmium się przyda i chyba w ten oto sposób wyczyścimy wszystkie jaskinie z osmium, prawdopodobnie. Wszystkie są na, na mapie, wydaje mi się. I to będzie chyba cały osmium, jaki da się chyba zebrać, wydaje mi się, nie jestem pewny. Dobra, proszę, powiedz mi, że tu się coś resetło, no. Chociaż nie powinno, no bo to jest chyba z nowego, no to jest chyba z nowego update'a, więc nie, nie powinno, no właśnie. Gdzie jeszcze może być jakiś chip, no? Jeden, tylko jeden potrzebuję, kurde. Tylko jeden. Znaczy wiadomo, ten jetpack nie jest wymagany, nie? To jest taki dodatek śmieszny bardziej czy coś. No ale no dobra, no. No bo to ja się tu z wami pożegnam. W następnym odcinku pójdę tutaj ten po prostu odłożyć wszystko, wszystko tam odłożę. Może zbiorę jeszcze itemu jeszcze z tego, z tej jaskini też, też to odłożę do bazy, żeby już było. I piszcie, piszcie pomysły, co mogę zrobić, gdzie mogę pójść. Wiem o tym, że jest jeszcze to miejsce, gdzie jest ta zbugowana ściana. To jest póki co nasza ostatnia nadzieja. Jeżeli macie jakieś pomysły gdzie indziej, gdzie mogą być te malutkie skrzyneczki kwadratowe, bo tylko to mnie interesuje. Te zwykłe skrzynki nie interesują mnie, bo w nich nic nie będzie ciekawego. Oprócz itemów. A co mnie itemy, skoro mogę mieć ile chcę ich tak naprawdę. N- niczego mi nie brakuje obecnie w tej grze. Dlatego jeżeli znacie jeszcze jakieś spoty na dobre właśnie te skrzyneczki malutkie, to napiszcie w komentarzu. A teraz dziękuję wszystkim za oglądanie! Bye bye!